Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. A za mną kolejna propozycja na ten sezon 2025. Słuchajcie, Bandit 1250 to jest model motocykla, który staram się, żeby był w stałej naszej ofercie. Dla tych, którzy chcą mieć troszeczkę mniejszą pojemność, żeby na tej wadze troszeczkę przeoszczędzić i też żeby to nie była jeszcze taka wielka lokomotywa, no to Bandit 650 melduje się w gotowości i zaraz trafi do naszej oferty. Jeżeli chodzi Ci po głowie właśnie taki model, to zapraszam Cię serdecznie do tej krótkiej prezentacji. Kto wie, może właśnie z tym motocyklem rozpoczniesz swój sezon i pojawi się on już niebawem u Ciebie w garażu. Sami Suzuki GSF 650 Bandit. Słuchajcie, model motocykla bardzo znany i lubiany. Uważam, że Bandit naprawdę ma mnóstwo swoich zwolenników, głównie za sprawą swojego pancernego silnika, 4 cylindry w rzędzie, naprawdę potrafią sporo namieszać. To jest coś okolicy 85 koni mechanicznych. Naprawdę można już z tego motocykla wykrzesać na tyle dużo, żeby się cieszyć tym motocyklem nawet przy jakichś przejażdżkach, że tak powiem, za miasto. No a jednocześnie, jeżeli chcemy sobie pośmigać fajnie w takim no, cyklu miejskim, to też się da, bo to jest motocykl, który jest całkiem fajnie upakowany i to wcale nie jest jakiś duży, wielki sprzęt. Uważam, że jak na to moc jest taki bardzo fajnie wyrównany, bo jednocześnie oczywiście autostradowo da się tym jechać szybko za sprawą czachy, która nam jednak te opory wiatru eliminuje i nie walczymy o życie. No a jednocześnie bardzo wygodna pozycja. No czyli jak siedzimy bardzo wysoko, dobry dostęp do kierownicy, nie jest taka pochylona pozycja na zbiorniku, więc no ja bym go nazwał takim stricte szosowo-turystycznym sprzętem, do którego nadaje się, do czego nadają się po prostu idealnie. No i teraz tak, co udało nam się dla Was dorwać? Słuchajcie, motocykl z 2008 roku, ale co myślę, że jest najważniejszym jego rzeczą, chociaż myślę, że takich fajnych atutów on ma sporo. Ma też jedną wadę wizualną, o której Wam zaraz powiem, ale do tego przejdziemy. Zobaczcie, 37 tysięcy kilometrów w motocyklu z 2008 roku, jeszcze z takiego przeznaczenia uważam, że to jest bardzo fajny, niski przebieg. Tym bardziej, że on jest 100% udokumentowany i autentyczny. Napiszemy go na fakturze, to jest raz, a dwa, zobaczcie, zaraz jedną ręką sobie postaram otworzyć teczkę, poczekajcie sekundę, już ją otwieram. Zobaczcie, mamy wyciąg z ostatniego badania technicznego, robionego jeszcze na terenie Niemiec, aktualne, słuchajcie, badanie techniczne, które mówi Wam, że w 2023 roku w sierpniu, na koniec właściwie, czyli no pod koniec sezonu, miał 32 tysiące, więc fajnie to wiedzieć, że mimo wszystko motocykl po 15 latach miał 32, a nie, że miał jakieś 70 w pamięci. Więc to jest bardzo duży plus. No ale tym bardziej my Wam ten przebieg napiszemy. Ktoś, kto ma troszeczkę pojęcia na temat motocykli, go to też zobaczy, bo silnik jest bardzo ładny, w ogóle oryginalny na fabrycznych uszczelkach, gdzie byśmy tu nie spojrzeli, naprawdę bardzo ładny silnik. No i też takie detale są moim zdaniem spoko, bo zobaczcie tutaj samą tarczę, zobaczcie tarczę od ABS-u, zobaczcie obręcze, chłodnicę, która pod tą osłonką też jest bardzo ładna, sety, podnóżki, sam lakier, uważam, że naprawdę bardzo ładnie motocykl zachowany. No i teraz tak, motocykl, który ja oceniłbym jako bezwypadkowy, tym bardziej, że jest cały w oryginalnym lakierze, czyli od tylnego zadupka po przedni bocik macie fabryczną warstwę lakieru z fabrycznymi tutaj nawet naklejkami Bandit S.
Więc uważam, że bardzo dobrze to wygląda. Z tej strony to jest w ogóle lalka, naprawdę ja bym go ocenił bardzo, bardzo wysoko. No ma niestety taki defekt wizualny. Słuchajcie, po tej lewej stronie ma na zbiorniku, który został w fabrycznej warstwie lakieru. Tak samo jak te elementy, to wszystko to samo jest w serii, ale ten element, zobaczcie, sami macie tutaj taką wgniotę. No i o ile jakby generalnie ta wgniota wiemy, skąd się wydarzyła, tutaj mamy też na pokładzie akcesoryjną kierownicę, bardzo szeroką kierownicę ABM, czyli taka no wyższej jakości zamiennik, ale też szersza. No i widać, że ktoś chyba nie postarał się z montażem tej kierownicy pierwotnie, bo zobaczcie, ta kierownica, jak odbieraliśmy ten motocykl, była tak jakby przekrzywiona, w sensie nie tyle co przekrzywiona, co po prostu ustawiona w złej pozycji, przez to, że ktoś ją tutaj źle skręcił. No i to był moment, w którym jakby ta manetka i to dotykało tutaj, zobaczcie sami, tego zbiornika. Więc jakby my to z powrotem przestawiliśmy, czyli tutaj poluzowaliśmy te śruby i po prostu ją kręciliśmy do góry. Teraz znowu fajnie, idealnie, no bo te jakby stricte ciężarki półek są na miejscu, tutaj jest wszystko tak, jak być powinno. No ale niestety, no przez to, że ona była źle zamontowana, podejrzewam, że motocykl się komuś przewrócił i niestety zrobiło taki bałagan, że ta wniotka się tutaj zrobiła. No i moglibyśmy to oczywiście zaszpachlować, wyklepać, pomalować z powrotem, no ale nie byłoby to, ja wolę pokazać, co było, jak to wyglądało i sobie sami zdecydujecie, czy z tym cokolwiek robicie, czy po prostu z tym jeździcie. Myślę osobiście, że jakiś dobry pan od wgniotek by się z tym poradził i zrobiłby to bez lakierowania. No ale z drugiej strony, no słuchajcie, no to jest motocykl, który ma swoje lata, to jest 2008 rok, więc on już się swoje, że tak powiem, wysłużył. Myślę, że to nie powinno rzutować na całokształt, tym bardziej, że cała reszta jest naprawdę ładna. Dlaczego wykluczyłem wypadkowość? Bo naprawdę mam oryginalne lusterko, oryginalny ten element z fabryczną naklejką, oryginalną chłodnicę, oryginalny dekiel, oryginalne sety, które są ładne, tak samo te elementy. Naprawdę ten motocykl jest bardzo ładny i to nie jest kwestia wypadkowości. Rama, zawieszenie, felgi 100% autentyk, 100% tak jak być powinno, więc tutaj no sami ocenicie, czy to Was, że tak powiem, razi, czy nie. No my to zostawiliśmy, uważam, że w cenie ten motocykl jest bardzo sympatyczny, jak na taki stan, jak na taki przebieg i jak na takie dodatki, do czego zaraz przejdę. No bo zobaczcie, z tej perspektywy już można dostrzec, że to nie jest taki zwykły Bandit, macie tutaj sporo fajnych dodatków. Chyba najfajniejsze, od czego bym zaczął, to jest pełny akcesoryjny układ wydechowy Bossa. Tym bardziej, że no to, zobaczcie, z reguły to są same akcesoryjne końcówki, czyli ten kawałek rurki plus cała pucha, a tutaj macie kompletny, od puchy, tutaj idąc kawałek tej rureczki, tutaj całe, zobaczcie, rury do i kolektory 4, zobaczcie, jak to ładnie się świeci, jak to ładnie wygląda, tym bardziej, że to są dedykowane do tego motocykla, bardzo ładny układ wydechowy, oczywiście z homologacją, z debeklerem w zestawie, czyli jeżeli chcemy, żeby było cicho, to jest tak jak teraz, jak chcemy wyjąć tą wkładkę, to się zrobi troszeczkę bardziej agresywnie. Oprócz tego akcesoryjny pług dolny w kolorze nadwozia, czego też w serii czasem nie ma. Tutaj macie ten pług, który fajnym jest takim dopełnieniem tego motocykla. Oprócz tego wyższa szyba z deflektorem MRA, fajnie pasująca do całokształtu. No tak jak wspomniałem, kierownica szersza, no oprócz tego regulowane klamki, to nie jakaś chińszczyzna, tylko dedykowane też do tego modelu, w którym można regulować długość, a tak samo odchylenie od, że tak powiem, stricte manetek. Tak samo, co ciekawe, razem z tą kierownicą ABM są tak samo ABM-owskie ciężarki, więc to też nie są jakieś chińszczyzny, tylko dedykowane ciężarki do tego modelu.
Oprócz tego, jak już jestem przy kierownicy, zobaczcie, same fajne, grube manetki, nie przypadkiem, bo to są oryginalne, dedykowane, grzane manetki do właśnie Suzuki. Oprócz tego dedykowany tak samo czujnik biegów do tego motocykla, który jest sprawny, sprawdzaliśmy, działa, więc fajnie, że ten wskaźnik biegów jest. No niby to jest niepotrzebne, niby to jest bajer, ale zawsze fajnie, jak troszeczkę więcej jest na pokładzie. No oprócz tego tu widać, że ktoś miał fajną dedykowany jakby uchwyt pod jakąś nawigację, ale można sobie tutaj zamontować uchwyt na telefon. Zobaczcie, mamy od razu kabelek na miejscu, więc ewentualnie USB-C mamy na pokładzie podpięty pod akumulator, też fajna opcja. Co więcej, no myślę, że trochę takich detali gadżetów, no zobaczcie, paski na felgach, tutaj macie troszeczkę dołożonych takich chromików, tych karboników, tutaj macie oczywiście jakiś tam tankpad, tutaj macie taką montaż na torbę, oprócz tego macie też tą osłonę chłodnicy GSF, ale też chłodnica pod spodem jest ładna, więc to nic nie maskuje, absolutnie można sobie to ściągnąć, też będzie ładnie. Kierunkowskazy też, co jest myślę, że dużym plusem, że są takie bardzo symboliczne kierunkowskazy i z przodu i z tyłu, ale to jest kierunkowskaz na jednym ledzie, ale z soczewką, bardzo mocne źródło światła dla tych, którzy nie są zwolennikami LEDowych świateł, tutaj naprawdę będziecie jakby zaskoczeni, że bardzo mocna struga światła. Tylna lampa, tak samo taka akcesoryjna, czyli LEDowa, taki bym powiedział Lexus style. Myślę, że całkiem fajnie też to wygląda. Z gadżetów, które też w tym motocyklu się znajdują, no to dołożony, zobaczcie, tutaj cały ten błotnik w kolorze nadwozia, taki troszeczkę bardziej sportowy, polakierowany właśnie w kolorze całego motocykla. Olejarka, tak naprawdę temat sporny, jedni zachwyceni są z tego rozwiązania, drudzy tego nie chcą, w każdym razie zawsze można to sobie wywalić. Jest w tym motocyklu fajnie poprowadzony, tak samo do akumulatora, można z tego korzystać, można to wyrzucić, jest na pokładzie, widać, że ktoś chciał o ten motocykl dobrze zadbać. No i to, za co wszyscy kochają Bandity, czyli hydrauliczne sprzęgło, bardzo fajna praca, motocykl wciąż bardzo elastyczny, tak samo jak jego większy odpowiednik 1250, motocykl bardzo fajnie z każdego zakresu obrotów wejdzie wyżej i nie będzie takiego tak zwanego szarbania. Myślę, że to jest duży plus. No i chyba zaraz, że tak powiem, chrypy dostanę, ale myślę, że warto takie fajne motocykle po prostu chwalić, no bo niestety w rynku jest tego pełno różnorakich motocykli, a jednak nie każdy się nadaje, nie każdy mówi też tak jak jest, tak jak ja staram się, żeby to było. Z ważnych rzeczy dostaniecie od nas książkę serwisową, w której będzie wpisany serwis olejowy, jaki został tutaj wykonany. Niedużo, ale mam w zwyczaju zawsze ten olej w silniku wymieniać. Tutaj mamy rzędową czwórkę. Fajnie zadbać o to, żeby ten olej na bieżąco był wymieniany, żeby się od nas z salonu wyjechali ze stanem odpowiednim oleju, więc został wymieniony na Motula 10W40 7100, czyli ten czerwony syntetyk. Moim zdaniem bardzo odpowiedni model oleju do tego modelu też motocykla.
No i to jest oczywiście taka wiedza w pigułce. Zapraszam Was serdecznie do ogłoszenia. Zobaczcie więcej zdjęć. Można też do nas zadzwonić, zapytać, wybadać, co Wy o tym motocyklu sądzicie. My Wam też powiemy trochę od siebie. No i też będziecie mogli umówić się na oględziny tego motocykla na żywo. Zapraszam Was serdecznie do nas, do Żyrardowa MotoRW Jaśminowa 20. Wpadajcie. W razie W, jeżeli będziecie chcieli sfinalizować ten motocykl, Wam się spodoba, to jak najbardziej bez problemu się tym zajmiemy. W razie W, jeżeli będziecie chcieli, żebyśmy Wam taki motocykl dostarczyli pod dom, także jest to możliwe, więc zapraszam do kontaktu. Wybadajcie, ile kosztowałby dowóz tego motocykla pod Wasz dom. Wystarczy zadzwonić, zapytać, jak kwota za transport będzie pasowało. Z góry płacicie za sam transport. My do Was przyjeżdżamy z motocyklem, oglądacie go sobie u siebie na miejscu pod domem. Jak pasuje, jak wszystko git, to dopiero wtedy za niego płacicie. Co myślę, że jest naprawdę fajną opcją w obie strony. Gorąco zapraszam do takiego rozwiązania. No i co, no przy fajnym zwieńczeniem. Przekręcam kluczyk, czerwony guzik w dół. Klikamy sobie zapłon. No i piękna praca rzędowej czwórki. Czyli ta piękna symfonia rzędóweczki. Bardzo fajna praca, naprawdę. Światło długie, krótkie. Masz tutaj kierunkowskazy. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale bardzo są widoczne. Zobaczcie, tutaj nawet taką poświatę rzucają. No, jeszcze klakson dołożony. Widać, że tutaj był jakiś majster z gadżetami. Tutaj macie też ładowareczkę 3.0. Ktoś lubił tutaj, o, światła. Lubił ktoś sobie tutaj dołożyć i myślę, że bardzo fajny sprzęt. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Tymczasem odmeldowuję. Widzimy się w kolejnej prezentacji, a w przypadku tego motocykla jestem pewien, że on już niebawem znajdzie nowego właściciela, być może właśnie wśród Was. Słuchajcie, lewa w górę, siemanko, hej!